Hej, witajcie, z tej strony GRathiss, zapraszam was bardzo serdecznie na Ride Your Cart, czyli w sumie inaczej się jakoś nazywa ta gra. W każdym razie, gramy sobie w grę, gdzie będziemy budować nasz, jakby to powiedzieć, pociąg, nasz wózek, więc na razie gra nam każe wsiąść, więc wsiadamy i jedziemy strasznie szybko, tak naprawdę to nie, strasznie powoli jedziemy. I dostajemy oczywiście pieniądze za każdy dystans, który jesteśmy w stanie pokonać i rozbijamy się. <laughs> Rozbijamy się nawet całkiem mocno i robimy oczywiście restart, więc tak to wygląda. Widzę, że mamy kilka różnych opcji. Mamy opcję save'ów, mamy opcję rebirthów, mamy do tego opcję questów, które nawet całkiem sporo już tak naprawdę zrobiłem. Mamy jeszcze opcję sklepu i mamy Orbital Cannon, który nie wiem dlaczego jest aż taki drogi, ale dobra. Możemy kupić silnik za jedne pieniądze, bo tylko tyle w sumie mamy. Możemy też wejść tutaj i możemy go zamontować. A gdziekolwiek tak naprawdę, na przodzie, na tyle. Dobra, niech będzie. I teraz odpalamy. Ej, teraz zdecydowanie ta prędkość jest fajna i nawet jesteśmy w stanie przelecieć kawałek. Nice! Podoba mi się to w takim razie. Tylko nie jestem w stanie nigdzie dalej dolecieć. Dobra, no to restart. Niech będzie w takim razie restart. Questy powolutku. Aha! To ja automatycznie dostaję te pieniądze, jak skończę te questy? A tak, dobra, dostaję automatycznie, dobra. Mamy też sklep, więc możemy sobie jakiś tutaj silnik V8 kupić. Myślę, że to jest dobra inwestycja, patrząc na to. Więc zrobimy. Git, super, super, mam wszystko, ja wiem. Do tego mamy tu jeszcze opcję. Co chcesz, gro, ode mnie? No ja rozumiem, co mam zrobić, co chcecie ode mnie. Żebym założył, no ja wiem, że muszę założyć przecież, a co mam z tym innego zrobić? Silnik V8, czy mogę go gdzieś tu zamontować w ogóle? Czy mogę zdemontować tego? A, dobra, czyli możemy tylko na bokach montować, niech będzie. Teraz jeszcze jest taka kwestia, to jest w ogóle indeks rzeczy, który jest całkiem spory. Ja chciałem zobaczyć tu. Lucky Crate, mamy 45% na Lucky Chesta, mamy Fire Rocket Engine, Cyber Contact Fuel, to byłoby pewnie niezłe. Albo jeszcze tu Black Lucky Block. Uuu, to będzie jeszcze lepsze. To mamy większe szanse na ten Cyber, na Cyber Quadic, czyli to jest stricte do paliwa, to są też silniki. I to możemy jeszcze kupić pieniądze, to są limitowane rzeczy i eventowane ta. Nie, kupimy sobie po prostu 10 takich lucky blokowych skrzynek i liczę na to, że coś dobrego nam z tego po prostu wypadnie. Dobra, uwaga i lecimy. Jak to kliknąć? Halo. Gro. Jak mam to? Jak mam to? <laughs> Czy chwila, czy ja mam to zamontować? A, dobra. Ej, to chyba było całkiem niezłe, szczerze mówiąc. Dobra, zobaczymy. Lucky Chest. Czy Lucky Chest cokolwiek mi zmienia? Czy Lucky Chest daje mi naprawdę cokolwiek? Dobra, montujemy na razie wszystko. Uuu, dobra, dostaliśmy silnik. Lucky Chest, to słabo. Fuel. Dobra, no to średnio znowu. Kolejną.
Ale będziemy zaraz cisnąć. Ale dostajemy itemów. Dobra, pyk i lucky chest. Dobra, teraz możemy zobaczyć przynajmniej. A, to było w shopie tutaj. Dostaliśmy teraz TT, nie dostaliśmy tego Bubble Engine, ale dostaliśmy też chyba ten Cyber Contract Fuel, więc niech będzie. Na razie ten silnik V8 zostawimy i damy sobie to paliwo i zobaczmy. O, ten silnik daje nam speeda 120. 120, już myślałem, że przelecę tak naprawdę. Dobra, ej, paliwa teraz mamy całkiem sporo, patrząc na to. Czyli musimy mieć na tyle mocne, musimy mieć na tyle jakby silników, żeby być w stanie dolecieć w ogóle dalej. I jakiś zombiak tam leżą, nie wiem <laughs> czemu, ale okej. A, bo tu kule jeszcze lecą. Czy dolecimy? Doleciliśmy, git, kozacko. Leżą zombiaki na drodze i nie chciałem. Okej, <laughs> można też tak z tymi zombiakami. Ej, na razie nieźle nam idzie, szczerze mówiąc. Mimo że mamy tak naprawdę jeden wózek, <laughs> ale poleciały. Dobra, podoba mi się to. I żegnajcie. O, to chyba ja raczej się żegnam i lecę na dół. Ej, nawet fajnie. I tu jest co, mogę wybrać sobie trasę? A mogę wybrać sobie trasę, którą chcę polecić. Dobra, no mamy 270 dolków. Więc to nie jest zbyt dużo. Możemy sobie przyhamować. I restart. Dobra, czy teraz jestem w stanie powiększyć? Mogę kupić plus jeden wózek. Plus drugi wózek, plus trzeci wózek. Dobra, robimy to wszystko. Teraz tak, podnosimy to. I teraz tak, paliwo musi być z tyłu. Z tym się chyba zgadzamy. Tu jest engine, tu jest engine, lucky chest, tu jest fire, a to jest, a nie, to też jest engine. A to ja mam same silniki głównie, tak? O, dobra, no to tego się nie spodziewałem. Dobra, no to damy sobie ten fire barrel engine, nie, może ten rocket. Uuu, te damy sobie tu na początku. Teraz damy sobie te fire barrel, proszę bardzo. Teraz damy zwykły i ten zwykły. I mamy jeszcze te lucky chesty, które szczerze mówiąc nie mam pojęcia, co dają. Jakby, czy jest opcja zamontowania tego, czy to mi cokolwiek zmieni? Raczej średnio. Dobra, to zabieram to. Chociaż założę to. Może to jest w stanie mi dawać jakieś itemy, jak zakończę tego, skoro i tak mam slot. Lucky Spin może też jeszcze jest jakiś dostępny. Nie mamy żadnych, więc trochę szkoda. Jeśli chodzi o rzeczy do kupienia, mamy tylko 170, więc niespecjalnie. Ale tutaj moglibyśmy to paliwo na przykład kupić za 250, potem za 650 większe. I potrzebne rebirthy. Dobra, jak wyglądają rebirthy w ogóle? Potrzebuję mieć 25 tysięcy i 11 wózków. Dobra, niech będzie w takim razie, jedźmy. Ohohoho! Dobra, ej, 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 muszę przyznać, że teraz to lecimy. Przelatujemy. O, już bałem się, że nie przelecimy. Czyli momentami trzeba byłoby hamować.
O, nie mam paliwa tyle, czyli te silniki zużywają mega dużo. No w sumie tak, praktycznie mam tyle, ile miałem. <laughs> Ale wywalam te zombiaki. <laughs> O, ale pięknie. Dobra, potrzebujemy więcej paliwa. To jest zdecydowanie dobra. 340 dostaliśmy, co nie jest zbyt dużą liczbą. Moglibyśmy sobie ten duży zbiornik paliwa kupić i jeszcze jeden. I to już jest zawsze coś. Potrzebujemy 1500 na kolejne. Czyli teraz tak, te boksy realnie mnie totalnie nie interesują. W tym momencie możemy sobie założyć dwa paliwa. Możemy założyć paliwo na... Aha, możemy tak założyć paliwo. Dobra, no to nie. To ja chcę założyć paliwo tak i tak. I dobra, mamy ten silniczek też i lecimy dalej. W ogóle trzymam W cały czas, teraz się nie bawię. Po prostu trzymam W. Zobaczymy, co z tego wszystkiego wyjdzie. Jak tu będziemy w stanie polecieć daleko i tak dalej. Tu jest słabo, bo tu się tak jakoś dziwnie odbijamy, ale my dosłownie lecimy, zachowujemy się jak helikopter. Tu lecę też dalej. <laughs> Ale mnie wygięło. Dobra, lewo teraz. Ma być niebezpieczniej po tej stronie. Nie wiem, czemu miało być niebezpieczniej, przelecieliśmy po prostu. Prościutko było raczej, dosyć prościutko. Żegnajcie zombiaczki, chyba nawet nie poleciałem w zombiaki, bo je wyprzedziłem. I pyk! Dobra, mamy 400. I trochę je poprzewracałem. Dosłownie minimalnie, bo to w sumie tyle, co byłem w stanie zrobić. Dobra, wracamy. Mi to bardzo pasuje. Zobaczmy, co mamy dalej. 1000 mamy. Giant Fuel. O, to jest całkiem fajne. Usuniemy sobie ten silniczek i wstawimy sobie Giant Fuel. I potrzebujemy ile? 1500 na kolejne. Dobra. Myślę, że z tymi silnikami jest git, tylko potrzebujemy więcej paliwa. To jest rzecz, która będzie na pewno bardzo bolesna z czasem, ale no damy radę, nie? Też wolałbym jeździć w ciągu dnia, ale gra niestety zawsze, zazwyczaj ma... <laughs> Dobra, zrozumiałem. <laughs> Zrozumiałem. Czyli muszę czasami zdecydowanie zwalniać. Czasami zwalnianie jest rzeczywiście dobre, czasami jest złe, a czasami jest wspaniałe. Więc miejmy nadzieję, że tym razem będzie ok. I tu muszę zwolnić, żeby tu na kolejnym... Oj! Naprawdę nie mam siły, żeby wylecieć tu? Dobra, nie rozumiem, co tu się dzieje. Pff. Nie rozumiem, co tu się dzieje. Dlaczego nie jestem w stanie tego zrobić? Jeszcze raz. Dobra, będziemy sobie tak jechać, będziemy ok. Jedziemy, trochę się rozpędzamy, nie jakoś ekstremalnie, ok? Pyk, i tu się rozpędzamy, dobrze. No teraz nie mamy, a, dobra, teraz mamy te 300 coś. No jak to się dzieje, że wcześniej byłem w stanie normalnie przez to przejechać, a teraz nagle nie jestem w stanie? Jak to się dzieje?
Tutaj muszę przelecieć. Wszystko jest tak, właśnie nie mogę się za bardzo rozpędzać niby, ale potrzebuję się rozpędzać. No teraz mamy full prędkość. O, i możemy polecieć. No i teraz przez to nie trafię w to drugie. Dobra, teraz akurat przeleciałem. Teraz akurat jest okej. Dziwne to jest. No to jak to, nawet się nie zatrzymuję, spadam w dół. I samo mnie jakby dopasowuje do tego, nie? Więc jest git. Tutaj też się zawsze zatrzymujemy. Tu wylatujemy w kosmos. Lądujemy z powrotem. Tu przelatujemy na kolejną strefę. No jest git. Tam jedna osoba nawet bardzo daleko dolatuje. Ciach. I jeszcze raz ciach. Proszę bardzo. I tu jest jeszcze jakiś most, do którego pierwszy raz w sumie dolatujemy. I to tyle. <laughs> I kosmos. 500 coś zarobiliśmy, co nie jest zbyt dużą ilością. Potrzebujemy więcej paliwa. O, silniki są jeszcze. Moglibyśmy w teorii tak naprawdę, tu jeszcze jakieś są lepsze silniki paliwa. Za 1000 robuxów już. Spirit Engine, Forest Engine na razy 4. No powiem tak, ciekawie. To jest jeszcze Cell Gear. Uuu. Ile to kosztowało? 590. Dostaliśmy 5 stówek za to. Ej, to jest całkiem niezłe. Nie wiem, do czego jest ten Lucky Block, więc Lucky Chest, przepraszam, więc nie będę się w to bawił. Mamy Giant Fuel i mógłbym kupić nawet więcej, jeśli jest w ogóle taka opcja. W chwili obecnej nie ma. Mogę kupić to i możemy kupić, nie wiem, Small się raczej nie opłaca. Czy silnik nam potrzebny? Nie, prędkości akurat mamy całkiem sporo, więc jedyne co to dokupiłbym wózek na pewno. I teraz miałbym miejsce na Giant Fuel i na Big Fuel. O, proszę bardzo. To jest jeszcze jakiś lucky event w ogóle. Moglibyśmy... Czemu nagle mi... O, zniknęły. Możemy też to kupić. A nie, my to kupowaliśmy realnie. Okej, to mamy akurat. Nice. To próbujemy znowu. Próbujemy dalej dolecieć tym razem i tym razem się również nie rozbić. Jakby jest tu dużo opcji na rozbudowę i jakoś dziwnie tak się odbijamy, ale no. I umieram, tak? O! Nawet nie! Doleciałem, proszę bardzo. Siema, witam serdecznie. <laughs> Dobra, lecę w prawo, by się nie bawię. Widzę, wszystkich tak blokuję troszeczkę. Lecimy dalej, wjeżdżamy tu, siema! Woo! Proszę bardzo, zombiaczki z drogi. A, chyba nawet w nie nie trafiłem. To jest znowu takie dolecenie na styk, mi się wydaje. I dało radę, dobra! Bardziej to lecimy w tego, w powietrzu, ale niech będzie. Wow! Dobra, tu nas jeszcze nie było, może nawet podjedziemy pod tą górkę pierwszy raz. I jesteśmy, proszę bardzo, lawowy biom, na którym się w sumie dotknęliśmy go i zawracamy. <laughs> 620, jest git, jest git. Naprawdę da radę to spoko zrobić. Kolejny wózek, nie mam paliwa, to jest problem. Jeśli miałbym paliwo, to mógłbym oczywiście dalej pocisnąć. A za 40 sekund, ile kosztuje restock? 25. Chyba poczekam chwilę. 3, 2, 1 i mamy to. Dobra, czy mamy jakieś paliwo sensowne? Nie ma nic. Okej.
To nie tego się spodziewałem, szczerze mówiąc, czyli tyle czekania realnie, żeby nie dostać nic, co jest trochę smutne. Ale okej, teraz mamy dwa duże paliwa. O, nie giant, ale dwa duże, to wystarczy. Na troszeczkę wystarczy. Czy mamy dodatkowy wózek? Nie, ale... O, brakuje nam minimalnie do kolejnego wózka, przez to, że kupiłem. Chociaż nie! Chwila, sprzedam ten stary silnik i dostaniemy trochę. Dobra, brakło 12. <laughs> Brakło nam 12. Dobra, to wystarczy, zrobimy tak. I wracamy. Dobra, mamy. Wystarczy, proszę bardzo. Kolejny wózeczek. Ciach. I kolejne dwa duże. Można jeszcze w środku wózka wozić. Dobrze wiedzieć. No tak, w sumie jak miałem jeden wózek, to był jeden. Co, no. Fajnie. I chyba się rozbijam znowu. O, ledwo, ledwo, ale doleciałem. To się liczy. I rozbijamy ich, proszę bardzo. Tutaj lecimy w prawo. O, nawet mnie, jak zwolniłem, to mnie przytrzymało. Realnie lepiej niż hamowanie. Chyba lepiej niż hamowanie działa po prostu skręcanie lewo-prawo. Więc jak wylecę sobie teraz i uderzam w to. I znowu, nawet nie ledwo, proszę bardzo. Tu już nie musimy hamować, to już jest git. Tu już totalnie sobie lecimy gdzie chcemy. I znowu pewnie dolecimy do tego lawowego, może nawet kawałeczek dalej. Tamten gościu co całkiem, całkiem daleko dolatuje, muszę przyznać. My prawie w sumie to przelecieliśmy ten lawowy. Całkiem nieźle, całkiem fajnie, tu już nie dolecimy. <gasps> O, na styk, na styk. 760. Ładny trip, muszę przyznać. No więc możemy sobie kupić silnik, nie możemy tego silnika kupić. Możemy kupić kolejny silnik V8. Niewiele to zmieni pewnie, ale możemy go zamontować tu i możemy spróbować coming back. Tutaj nie chcemy. Więc realnie za każdym razem powinniśmy kawałeczek dalej dolatywać, tylko patrząc teraz, ja mam 300 dolków, ja mam 1000 coś tej waluty. Czy na coś ta waluta mi się realnie przyda? Zawsze tu się obawiam, jak lecimy, bo... No właśnie, trzeba byłoby schamowywać jakoś strasznie. Do czego jest ta waluta? Czy ja czegoś nie rozumiem jakby? Tu nie, tu mamy spina, nie ma. Jest napisane, że 9 spinów zostało, ale to jest napisane 9 spins left, a to jest 0 spins left, więc nie rozumiem, które jest prawdziwe. I... Czy to tak powinno działać? Mogę zrobić skip animation? Okej. Bo jakby nie usunęło mi się. Aha, teraz nagle nie mam spinów. Nie rozumiem jakby, jak to ma działać. Pff, nie mam pojęcia. To jest chyba ten lucky event i tu mamy chyba. Tak, możemy kupować tego. Dobra. Trzy skrzynki. Dobra, kupimy dwie skrzynki. Czemu nie? Mogę. I teraz zrobimy sobie tak. Zdemontujemy sobie to i zamontujemy sobie pyk.
Dobra, dostaliśmy kolejne mega paliwo. Ej, ej, nie mam co narzekać. I Lucky Chest, który jest totalnie do niczego. Okej, niech będzie. A jeszcze mamy ten Big Fuel, damy do środka i do środka. Tego Lucky Chesta sprzedamy. Ciach. I teraz może kupimy sobie paliwo lepsze. Nie, za minutę dopiero jest. Możemy kupić te podstawowe paliwa, jakby to i tak niewiele zmieni, ale niech będzie. Tutaj nie, tu nie, do środka chcę włożyć. Pyk i pyk. Dobra, proszę bardzo i lecimy. Lecimy bardzo ładnie. Teraz trzeba przelecieć tu i to ważne, żeby... O, teraz tu się... No dobra, już prawie się przywróciliśmy. Dobra, git. Nie za mocno, żeby tutaj właśnie być w stanie przelecieć. O, i teraz możemy już na pełnej. Teraz już jest pełna totalnie. No i git, proszę bardzo. Tylko czasami się niestety blokujemy, bo jesteśmy za szybcy. Więc no. Ale tu zwalniamy, uwaga. I lewy pas. I płynnie, no i tak się to robi. Tu już nie musimy nic robić płynnie, bo nie wybieramy tych. Zombiaki tylko się przewracają. Niestety za przewracanie zombiaków chyba nie dostajemy tych. Nie dostajemy, jak one się nazywają? Punktów, ani pieniędzy. No rozpędź się, rozpędź się, rozpędź się, bo nie dolecimy. Och, już się tak martwiłem przez moment, że coś. Dobra, tu już jest pełna. Tu już znam trasę, to już jest git. Najgorsze są te początki, szczerze mówiąc. I dobra, zrobione, cyk. Bo w trakcie chyba w trakcie lotu nie da się przehamować. Ale patrzcie już, gdzie jesteśmy, a jeszcze ile paliwa mamy, więc jest git. Jest naprawdę kozacko. Ho, ho! O nie. O nie. Czy ja jestem w stanie tu w ogóle dolecieć? A, to ja tylko podjazdy są, dobra. To był tylko podjazd, git. Już się bałem, że nie będzie to podjazd. Z której strony? Nie wiem, znowu w prawo jedziemy. O, przyhamowało mnie trochę, jak mnie przestawiało. Ale okej, no taka sama kopalnia, mamy 900, może nawet tysiaka zarobimy za ten lot. I to wygląda identycznie jak to przed chwilą. Tak naprawdę. O, i znowu będzie blokada. O, nawet nie, podjechaliśmy i wracamy na lawowy biom. Git, mamy tysiaka, proszę bardzo, jak zarobiliśmy. I na środku jeziora lawowego zostajemy. Także no, tak to wygląda. Pff, nie jesteśmy w stanie zrobić nic więcej. 1115 to był nasz rekord, także moi drodzy, ja dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Jeśli chcecie oczywiście więcej tej gry, w sensie pograć sobie, to oczywiście zapraszam na Robloxa, bo to jest jakby no. Gra nazywa się Build a Cart, a póki co trzymajcie się po, do usłyszenia, no i cześć!